Bo mam pomysł na projekt, ale to niestety czat będzie musiał ocenić, czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł. I ty również też, oczywiście.
Mam nadzieję, że to nie będzie coś z jedzeniem gówna, bo już to obiecaliśmy we dwójkę, więc będzie przypał Mandzio.
Od tego jest mniej więcej.
A, okej. Zaprosisz mnie do mniej więcej, będziemy jedli gówno?
<laughs> Nie, nie, nie.
PogChamp!
Nie, nie, nie.
Aj.
Co ty na to, żeby, jako że powoli się kończy sezon dramkowy niestety, i mi się skończy content, i się skończę, zanim się zacząłem jako dramowy mandzio.
Jest, jest. Poczekaj, to ja zacznę tą dramę, zanim ty ją zaproponujesz. Ty szmato. Powiedziałem, już poszło.
Mhm, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Co ty na to, żeby zacząć tworzyć tier listę polskiego YouTube'a? Oglądamy każdego twórcę, dwa albo trzy filmy, ostatnie, ostatnie, nie stare, tylko ostatnie.
Okej.
I je oceniamy najbardziej obiektywnie, jak tylko możemy. I segregujemy kanały na polskim YouTubie, bez naszych, oczywiście, my nie możemy samych siebie ocenić.
No.
I oceniamy po prostu, kto tworzył najlepsze treści na YouTubie. Zarówno vlogowe, jak i rozrywkowe, jak i gamingowe, jak i każde inne.
Tynax Jezu, ale mamy powrót do przeszłości i zakłady o to, czy ty zabijesz Blowka, czy on ciebie XD,
Możemy pójść na przykład jeden najnowszy, jeden najpopularniejszy.
Okej.
wspomnienia i to kibicowanie przy Blocku XD 5
Spoko. Fajna rzecz w sumie.
Czy wchodzisz w to?
zł.
Jakby nie robił czegoś takiego Royal kiedyś? Przecież tak się chyba wybiło parę osób właśnie przez to, że byli...
Play Next. Play Next to była promowanie nowych kanałów.
To jest fajna rzecz, spoko. Jak najbardziej.
Jubi. Bicy, to wtedy widać cię na czacie i dostajesz odznakę i widać
Jubi 2008 cześć Mandzio, to mój
Boję się, aż dojdzie do jakichś topowych
ciebie do tego.
pierwszy donate dla ciebie i wysyłam go z pytaniem,
kanałów, bo ja tylko topowych kanałów w Polsce to ja nie znoszę.
Ja się nie...
wolisz, abym wysłał donate czy bitsy?
No ale to właśnie o to chodzi, żeby odsunąć, żeby nawet
Pozdrawiam i miłego
No.
pierdzielonego Karolka, którego ja bardzo gardzę nim zarówno jako osobą, jak i jego contentem, żeby ocenić
wieczoru 5 zł.
Ale nie, oceńmy obiektywnie wszystkie filmy, tak, osoby wszystkich.
obiektywnie. Jesteśmy w stanie na to wejść. Jesteśmy w stanie, uważam, że jesteśmy w stanie na to wejść, uważam, że jesteśmy na tyle w stanie się zdystansować, że możemy to zrobić. I możemy, chcesz zacząć przed świętami, czy chcesz zacząć po świętach?
Tak, jak najbardziej. Wiesz, możemy zacząć przed świętami, jeżeli tylko będę miał czas.
No to możemy jutro, czy jutro będziesz miał czas o godzinie 17 na przykład, czy nie, czekaj, o 17 będzie Team X, przez godzinę będę, od 18 załóżmy?
No, jeżeli się umówimy, to... Poczekaj, jutro...
Mhm. Albo nawet, wiesz, 18, 19 na przykład.
I może być 19 już prędzej, bo jutro mam notariusza, mi przełożyli w końcu, więc jadę podpisywać papieruchy.
No to 19 jakiś, no.
Ale myślę, że jesteśmy w stanie, bo sobie pojadę do notariusza, zrobię trening, myślę, że na 19 się wyrobię i akurat przyjdę tak, że będę.
Tynax. <laughs> Lubię, dziękuję za piątkę, Tynax, dziękuję za piątkę.
Więc koks.
Dobra. To umówieni.
Jakbym miał się spóźnić, to sobie obejrzysz po prostu jeden filmik 20 minut dłużej i tyle, no bo to się pewnie spóźni chwilę. Git?
Gicior.
No dobra.
Dobra, diabełek.